One of the best ways I've seen of evangelizing people to Christ
Jedną z, naj, z najlepszych rzeczy, jaką doświadczyłem, jeżeli chodzi o ewangelizację,
is to give them a miracle.
jest dzielenie się z ludźmi cudami.
I've been blessed to preach the gospel in over twenty-five countries around the world.
A więc Pan Bóg mnie błogosławił tym, że mogłem nauczać Ewangelii w dwudziestu pięciu krajach w ca- całego świata.
And usually when I preach, I pray with people also for healing.
I zawsze, kiedy nauczam, również modlę się o to, aby o uzdrowienia.
And I've seen every disease in the world healed.
Widziałem bardzo wiele chorób, które zostały, wielu ludzi, którzy zostali uzdrowieni z chorób właśnie.
The blind see and the deaf hear and the lame walk. All of these things happen.
Ślepi odzyskiwali wzrok, głusi słuch, a ci chromi zaczęli chodzić.
Healing has always been part of the Catholic Church.
I uzdrowienie jest zawsze taką częścią Kościoła katolickiego.
It's one of the gifts of the Holy Spirit.
I to jest jeden z darów Ducha Świętego.
And God wants to impart those healings to us, whether they're spiritual healings or physical healings.
I Pan Bóg pragnie, byśmy byli częścią tych uzdrowień, zarówno tych mentalnych, jak i tych fizycznych.
So I want to encourage you to stand up.
I bardzo was zachęcić, byście powstali.
If you have any physical problem in your body,
Jeżeli macie jakiś problem fizyczny w swoim ciele,
a problem with your neck or your knee,
może, szy- może w waszej szyi albo w waszym kolanie,
just put your hand on the wherever it, uh, you have pain in your body.
i tam, gdzie, gdzie to jest, czy gdzie, gdzie czujecie ból, połóżcie waszą rękę.
Now, if you have ten things wrong with you, just put your hand on top of your head. He'll bless your whole body.
Jeżeli, jeżeli macie dziesiątkę chorób, to połóżcie swoją rękę na głowie.
God wants to heal his people. He wants to set us free.
Pan, Pan Bóg pragnie uzdrowić tych ludzi.
We don't have to run to France, to Lourdes in France to get healed. He's right here with us now.
Nie musimy iść do przyjaciół, by nas uzdrowili, czy do jakichś tam radiestetów. On jest tutaj, Pan Bóg, żeby nas uzdrowić.
Father God, I ask you to pour out your healing power on every person here, Lord.
Boże Ojcze, pragnę, abyś położył swoją uzdrawiającą moc na każdej, na każdym mężczyźnie, który tutaj zgromadzony.
If someone's in physical pain, I ask you to relieve them of their pain immediately.
Jeżeli ktoś przeżywa teraz fizyczny ból, proszę Cię, Boże, abyś uwolnił go od tego bólu.
If any cancer in this room, we rebuke cancer and we command it to leave these bodies.
Jeżeli ktoś ma raka tutaj w tym otoczeniu, to prosimy Cię, abyś wygnał tego raka z niego.
And I want to join with you in praying for your And your friends that may be sick right now.
Chciałbym się przyłączyć też w modlitwie za waszą rodzinę i za waszych przyjaciół i tych, którzy są chorzy.
Lord, bring recovery to those that are in hospitals right now that we know.
Panie, przynieś uzdrowienie tym, którzy teraz są w szpitalach.
Let your power just touch their bodies right now, Lord Jesus.
Niech Twoja moc do, dotknie ich ciał teraz.
Let them know, Lord God, that it's not nature and it's not a doctor, but it's your hand that's healing.
Po, pozwól nam wiedzieć, byś, by, by to nie jest, że to nie jest tylko dzieło lekarzy czy samej natury, ale Twojej uzdrawiającej mocy.
In the name of Jesus Christ, heal your people.
W imię Jezusa Chrystusa uzdrów swoich ludzi, swój lud.
Draw them back into the church, Lord God.
Przyciągnij ich z powrotem do swojego Kościoła
Bless them in every way.
i daj im błogosławieństwo we wszystkim.
Lord, if anyone here has a need for financial help from God,
Jeżeli któryś z was ma, ma tą potrzebę, by dostał tą finansową pomoc od Boga,
Lord, we bless you to, ask you to bless the unemployed and the underemployed, Lord God.
Panie, prosimy Cię, abyś pobłogosławił, pobłogosławił tych, którzy, którzy nie mają pracy. Czy są,
Find them work, find them prosperity.
please, proszę, daj im pracę i dobrobyt.
Teach us how to handle our finances, Lord.
I naucz nas, Panie, też, jak mamy sobie, jak mamy gospodarzyć naszymi finansami.
If anyone has mental problems, Lord, we break the power of all sickness over our minds.
Jeżeli ktoś ma problemy mentalne, to prosimy Cię też, byś wszystkie te choroby odegnał.
For all of our family, Lord God, and for all of our friends that have mental problems, Lord, we ask you to heal them right now.
I prosimy Cię również za nasze rodziny, za, za przyjaciół, którzy mają problemy mentalne.
Lord, I ask especially that you heal us spiritually.
Panie, proszę Cię, abyś przede wszystkim uzdrowił ich duchowo.
Lord, if we've been offended by the church in any way, teach us how to forgive.
Panie, jeżeli w jakiś sposób zostaliśmy przez Kościół zranieni, naucz nas wybaczać.
Bring healing to our friends and families too, Lord.
Przynieś uzdrowienie dla naszych przyjaciół i naszych rodzin.
Fill the churches, Lord God, with your love and your grace.
Panie, wypełnij swój Kościół swoją miłością i swoją łaską.
Teach us to honor our priests and our bishops, Lord God.
I naucz nas, byśmy szanowali naszych kapłanów i naszych biskupów.
Unite us together with the church and, and the hierarchy of the church.
I zjednocz nas razem w, w, w Kościele i, i w też w najwyższej hierarchii Kościoła.
Let us be a light to the nations.
Niech światło przyjdzie na Jego naród.
Father, we ask all this in Jesus' mighty name.
Panie, prosimy Cię o to przez wszechmocne imię Jezusa Chrystusa.
Amen?
Amen.
Amen. Please be seated one more minute.
Amen. Proszę usiąść.
One minute.
I, I just want to say, in the Bible it tells us it's good to keep the secrets of the king. It's good to keep the secret of the king.
Napisane jest w Biblii, że dobrze jest trzymać w tajemnicy sekrety króla.
But it's even better to proclaim out loud the deeds of God.
Ale jeszcze lepszą rzeczą jest, aby głosić dzieła i, i miłość nasze, naszego Boga.
So if any of you men have been healed in any way, physically, emotionally, spiritually,
Jeżeli ktoś z was został uzdrowiony w jakikolwiek sposób,
or you find out your friends or family have been healed tonight when we prayed,
albo odnalazł kogoś z waszej rodziny czy z przyjaciół uzdrowionego tej nocy,
tell everybody that Jesus did this.
mówcie każdemu, że Jezus to uczynił.
Don't tell them when, when Don prayed. Just tell Jesus did it.
Nie, nie mówcie tego, że Donald się za to modlił, ale że uczynił to Jezus Chrystus.
Say, we prayed at the men's meeting and Jesus healed people.
Możecie powiedzieć, że modliliśmy się wspólnie na, na spotkaniu, ale Jezus Chrystus uzdrowił.
Jesus always went about healing people, then preaching the gospel to them. Jesus went about healing people, then preaching the gospel.
Jezus Chrystus no, brał zawsze nauczanie nad uzdrawianie.
Some of you may have been healed instantly right now.
Niektórzy z was mogli być uzdrowieni natychmiastowo.
Sometimes it's a day later or even a week later they're healed. People are healed.
Czasem jest tak, że to zdarza się dzień czy tydzień później.
But if you know you've been healed and you know it's Jesus,
Ale jeżeli wiecie, że jesteście uzdrowieni i, i że to uczynił Jezus.
use it as an opportunity to evangelize others to Christ.
Użyjcie też to jako możliwości, by ewangelizować innych.
Amen?
Amen.
We can do that. Thank you, gentlemen. Good night.
<laughs> Dziękuję panom, dobrej nocy.
See you.
Jeszcze, jeszcze.